A czy B? Co wybierasz? Twój kierownik zaczyna drzeć na ciebie ryja. Co robisz? A. Nic. Wykonujesz dalej potulnie swoją pracę. B. Uświadamiasz mu, że twoja ksywa zadyma nie wzięła się znikąd.
Odpowiedź B. Uświadamiam go.
Antek robi drift wózkiem widłowym na zakładzie. Co robisz? A. Upominasz Antka i zgłaszasz to przełożonemu. B. Dopingujesz Antka i podgłaśniasz muzykę.
Odpowiedź B. Dopinguję kolegę.
Twój kierownik odchodzi na emeryturę. Wśród kwiatów i prezentów znalazł się wieniec pogrzebowy. Co robisz? A. Publicznie okazujesz swoje oburzenie i starasz się znaleźć sprawcę. B. Publicznie okazujesz swoje oburzenie i starasz się znaleźć sprawcę, jednocześnie uśmiechając się w duchu.
Wybieram ponownie odpowiedź B.
W czwartek zapowiada się grube melo z ziomkiem, ale w piątek masz bardzo ważne spotkanie w firmie. Co robisz? A. Przedkładasz melo, bo praca jest ważniejsza. B. Jesteś tradycjonalistą, idziesz na melo, działając zgodnie ze staropolską maksymą. Niech się dzieje wola nieba.
Odpowiedź B. Jestem tradycjonalistą.